I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Cześć, ja jestem Szejn i witam Was w kolejnym materiale z serii Poradnik Co i Jak Smite. Dziś weźmiemy sobie Herkulesa, a jest to wojownik walczący w zwarciu z mitologii rzymskiej. Jego poziom trudności został określony jako łatwy, ja uważam, że jest raczej średni. Gram nim stosunkowo od niedawna, mam trzeci master, ale całkiem fajnie mi się nim bawi. Jeżeli chodzi o zdolności, jest to siła z bólu, zdolność pasywna. Za każdym razem, gdy Herkules przyjmuje obrażenia zadane przez wrogiego boga, zyskuje kumulację wzmocnienia własnej postaci, która zapewnia zwiększoną siłę fizyczną. Siły fizycznej nigdy za mało. Odpychające uderzenie, zdolność numer jeden. Herkules wymierza potężny cios, odrzucając wszystkich wrogów do tyłu, ogłuszając ich i zadając im obrażenia. W trakcie szarży Herkules jest odporny na odrzucenie. Za chwilę do tej zdolności wrócimy, ale przejdźmy do dwójki. Miażdżyciel ziemi. Zdolność numer dwa. Herkules uderza w ziemię, wywołując falę, która powoduje obrażenia u wszystkich wrogów na swojej drodze. Wrogowie na końcu fali uderzeniowej zostają wyrzuceni w powietrze w kierunku Herkulesa. Grając Herkulesem chcemy, żeby oni zostawali tą ostatnią właśnie falą i żeby podrzucali w naszą stronę. Po co? Po to, by jak już ich podrzuci w naszą stronę, żebyśmy mogli się odwrócić i uderzyć ich zdolnością numer jeden, przysuwając ich jeszcze bardziej do drużyny i ogłuszając, wystawiając ich na po prostu obrażenia. Następną zdolnością jest złagodzenie ran, zdolność numer trzy. Herkules natychmiast odzyskuje zdrowie i na następne cztery sekundy zyskuje podwyższoną ochronę magiczną i fizyczną. Po zakończeniu czas trwania zdolności procent obrażeń otrzymywanych w tym czasie powraca do, nie, do niego jako dodatkowe leczenie. Jest to fajne, bo leczenie początkowe jest całkiem przyzwoite, a te obrażenia wracające jako leczenie też są fajne, bo aż do siedemdziesięciu procent, a ochrona fizyczna i magiczna aż też aż sześćdziesiąt procent na maksymalnym poziomie, czyli też fajna zdolność. Jeżeli chodzi o arcyzdolność, jest to wykopalisko. Herkules podnosi z ziemi ogromny głaz, a następnie rzuca nim, powodując obrażenia w miejscu lądowania. Głaz toczy się dalej, wywołując te same obrażenia u wszystkich wrogów na swojej drodze. Kolejne trafienia tego samego wroga powodują o pięćdziesiąt procent mniej obrażeń na trafienie. W czasie wykorzystania zdolności Herkules jest odporny na efekty kontroli tłumu. Fajna zdolność dodająca głównie obrażenia na całkiem sporym dystansie. Można też kogoś dobić, jak nam ucieka. Co do historii mojego grania, raczej idzie mi się na razie średnio. Stosunek zabójstw do zgonów już jest powyżej jednego, także rozwijam się w tym bogiem.
A osiągnięcia wyglądają w ten sposób. Mam jedno, jest to Miażdżyciel Ziemi. Grając Herkulesem wyrzuć wroga w powietrze, używając Miażdżyciela Ziemi pięć razy w czasie jednego meczu. Łatwe bardzo do zrobienia, nie jest to trudne. Gorzej jest z tym, rykoszet. Grając Herkulesem traf wrogiego boga dwukrotnie, używając wykopaliska jeden raz i zabij go drugim trafieniem. Czyli takie, no, trzeba mieć troszkę szczęścia już w tym. Co do skórek, Herkules ma całkiem fajny wygląd podstawowy, taki wielki kolos. I tak samo wygląda drugi kolor, Lew Olimpu, biały, taki całkiem fajnie to mi się podoba. Jeżeli chodzi o skórki dalsze, to jest Retrokles. Z tego co wiem, gdzieś mi się kiedyś obiło uszy, to podobno w wersji angielskiej, czy tam amerykańskiej, podkłada pod niego głos aktor, który grał Herkulesa w tym serialu w latach bodajże dwutysięcznych, bo nie chcę powiedzieć dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiątych albo dwutysięcznych. Ten, ten aktor, który tam razem występował z Xeną i innymi. Jeżeli chodzi dalej, to będzie Kosmiczny Zdobywca. Też jest fajna skórka. I mam jeszcze dwie limitowane, jest to Awangarda i Lew Nemejski. Ale przejdźmy do konstruktora. Jeżeli chodzi o konstruktor zdolności, rozdajemy umiejętności w tej kolejności. Odpychające uderzenie, miażdżyciel ziemi, złagodzenie ran. Następnie odpychające, wykopalisko, rozwijamy odpychające, w międzyczasie ultimate'a, złagodzenie ran następnie i na koniec miażdżyciel ziemi. Zapisujemy i dalej. Ja u Herkulesa mam na początku broszę z szafirem, czy naszyjnik z szafirem, następnie broszę z szafirem. Kolejnym jest młot runiczny. Fajny, bo zadajemy o dwadzieścia procent większe obrażenia wrogom umiejętną kontrolą tłumu, czyli jak trafiamy jedynką, to już zadajemy większe obrażenia. Następnie jest tarcza gladiatora, troszkę odporności, ancile, trochę magicznej odporności, redukcji czasu odnowienia, młot, redukcja kontroli tłumu aż trzydzieści procent, tarcza zmiennokształtnych dla i obrony, i ataku, można powiedzieć. Do tego runa mrugnięcia na, na start, po następnie koraliki oczyszczenia, mikstura mocy, eliksir potęgi i to będzie wszystko. Zobaczmy, jak to będzie się sprawowało w praktyce. Witam po przerwie i lecimy Herkulesem. W naszej drużynie jest Ganesha jako tank, ja jako Warrior, Kukulkan i Nyx jako magowie. Nyx jest naszą koleżanką Satiną i Nate jako łowca. A w przeciwnej drużynie jest Kumbhakarna jako e, strażnik, to śpiący gigant, Kukulkan i Izyda jako magowie, Ul jako łowca i Hunbac jako zabójca. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Weźmiemy sobie bufka na siłę.
Minions have spawned. Pure cosmic energy.
Pomimo wszystko Herkules całkiem przyzwoite obrażenia zadaje, nie można powiedzieć. Jest przy tym bardzo wytrzymały, no i ma całkiem fajną kontrolę tłumu, tylko jest to dosyć trudno ogarnąć, żeby dobrze trafić. A jak tego używa, nie można go podrzucić, warto wiedzieć.
Celestial glory.
A szkoda, troszkę za późno. Ach, C D. Z dwóch kół kulkanów, to już trzeba będzie uważać na wirki.
Overwhelming splendor.
Aczkolwiek dobrze się bardzo różnią, bo ten jest żółty. Tak, oberwałem mocno.
Be right back.
Teraz oberwę jeszcze ultem pewnie.
Overwhelming splendor.
Tak jak myślałem.
Presses forward.
Going somewhere?
Ale pomogli mi przeżyć, także dzięki wielkie.
Be right back. Fine with.
No nie, nie trafiłem.
Take another
Wracaj do nas.
Quiet down.
First blood.
Super.
Tango down.
Nawet nam się udało akurat. Spróbujmy go złapać.
Coming through. Overflowing light. Never Okay.
Dobra, mamy go.
Defend.
Wracamy na środek, żeby zaraz nam minionów nie nawłaziło.
Out of mana. A hero must be prepared. Be right back.
No, myślałem, że oberwał. Wracaj z powrotem do środka i przez T. Ultimate Ganesh jest bardzo fajny, jeżeli chodzi o teamfighty. No, ale uratujmy mu teraz życie.
Sing entropy.
Today.
Przydałoby się teraz uratować swoje.
An allied spark has been extinguished.
Sam raczej nas nie zabije, ale zaraz mu ktoś przyjdzie pomóc. Odskoczymy. No i znacznie lepiej.
Fine weapon. Destructive force.
A szkoda. Właśnie Wirek.
Start that killing spree.
A, Ganesha zabił, dlatego ja dostałem killa drugiego. Osłońmy go troszkę. Chociaż od autoataków.
Retreat!
I wycofajmy się.
No. Thanks.
cztery na zero, fajnie. trzy nasze, jeden gratis. Nie jestem zwolennikiem bicia się po liniach bocznych, bo zawsze się trafi ktoś, kto nam będzie chciał środek wyczyścić.
Thanks. Let's switch it up. Retreat! An ally will be remembered.
Teraz wszyscy przez to głupio poginą.
An allied soul is no more.
No, aż trzech nam się udało ściągnąć.
An enemy has been slain. Conjures up a double kill. Attack monkey! <laughs> Deal with it.
Mam cię. No, chyba no. Mam cię.
Makes it to the double kill.
Zginę za to, ale warto było.
Killing spree! Yeah! Super ethical reality shutdown!
W ogóle jak gram Herkulesem, tak mało orientuję się, co się dzieje dookoła. Jakieś takie jest bardzo dużo cały czas jakichś tam wariacji, ataków innych przeciwników. Praktycznie nie wychodzę z tego.
Save your allies, you're our only hope.
An enemy was annihilated. Out of my way.
Retreat.
Conjures up a double kill.
I knew this would happen.
Yippee-ki-yay!
Thanks, thanks, thanks.
An ally has been slain.
Hmm.
An enemy falls before your might.
Super.
Bring it on.
Kolejny portal. W ogóle mamy trzy postacie oprócz nas, które mogą zadać stuna, ogłuszyć. To bardzo łatwo się trafia wtedy Herkulesem. Stuny i silence w sumie nie pomagają przeciwników, ale
An enemy has been destroyed.
super. No ten Hunbac tam cały czas tutaj robi plecy.
Bring the pain. Let's switch it up.
Może by go trochę poskubał.
Stars will die.
Dobra, ja się wrócę.
Retreat! An enemy was obliterated.
No albo zaraz oni zginą, jak ja się wrócę.
Well done.
An awe-inspiring moment.
Kupę forsy, może by się właśnie wrócił.
A hero must be prepared.
Overwhelming splendor. Bring it on.
Mm, wszystkim obrywam.
Your cosmic energy.
Bring the pain.
Znowu Ganesha kogoś zabił.
Screech of sound. Out of my way.
My plan unfolds.
Bye-bye.
Szkoda.
Take this.
Spróbujmy jej pomóc.
Take this. Coming through. Never imagined was annihilated.
Świetnie.
Nice job.
Ultimate is ready.
Glittering agility.
Animating life force. Feel the spirit's wrath.
Wracaj tu do nas. A szkoda, mało zabrakło.
Another victory.
Mam cię.
Nature has run its course.
Minions have reached your portal.
I love a good funeral.
Awesome kill!
Mam cię.
I'd rather it not be mine.
An ally's spark has been extinguished.
A ty go zostaw.
Be right back.
Retreat! Mm. Out of my way! Retreat!
Out of yes.
Ładnie idzie. Ciekaw jestem, czy będą walczyć, czy się poddadzą. W sumie nie jest taka duża różnica w rozgrywce, ale punktów mamy znacznie więcej.
Going somewhere?
No jakieś lagi. Nie przerzuciło? No byłem przekonany, że go przerzuci.
Mm, ultimate is ready.
You're pretty good. Just what I'd expect.
Super.
You shall not kill Str- An enemy has been slain.
Udało się. Ach, jeszcze go wepchnąłem w to.
Let's switch it up. An ally's soul is no more. That was radical.
Mam cię.
I cannot
Your existence brings light to the universe.
Bring the pain. Double kill.
Again.
Time presses forward. Celestial glory. Over.
Wolałbym, żebyś przeżył.
Blinding light. A hero must
Dobra.
Minions have reached your
be
Przeżyliśmy miniony.
Defend!
Ultimate is ready.
Musimy
An enemy has been
Time presses
zniszczyć środek teraz.
destroyed.
forward. Attack.
No nie.
The Radiant.
Ale nie wszedł.
An ally will be remembered.
Okay. Let's switch it up. Never imagined it would be
An enemy was
Dobra, Nate go dopadła.
like Cancel that.
annihilated. Coming through.
Have middle lane.
Save your allies. You're our only hope.
Sorry.
An ally's spark has been extinguished.
Literally.
Bye-bye.
Nie przeżyję tego.
Do you want to be shut down?
Ach, zabrakło troszeczkę.
Because that's You get shut down. An ally has been slain. An ally will be remembered.
jedenaście na dwa, siedem asyst.
Thundering shout! Ultimate is ready! Animating life force. Stalking me.
Ach, sprytnie.
Bring it on.
Killing spree! <laughs>
Mm. Nie udało się.
Glittering agility. Out of my way.
Quiet down.
Czymś zaczynam mocno obrywać.
Bring the pain. Be right back.
Dobra, wycofam się.
Agility.
Bo dużo złota mamy, ale już poczekam, żeby kupiłem ten przedmiot na dwudziestym poziomie.
Attack. Stalking me. Coming through.
You have slain an enemy.
Super. Tu blokuję jakieś miniony.
An enemy was obliterated.
I am the ultimate emptiness. Out of my way. Bring it on.
An enemy has been slain.
Super. A nie zdążyłem kliknąć.
An ally's soul is no more.
Niestety.
Conjures up a double kill.
Aj.
My tasks. You didn't just get Shrek'd, you just got full-blown Panzer Shrek'd.
Zabrakło. Ale już mam dwudziesty poziom, także powinienem zakupić zaraz przedmiot. No sobie dokupimy miksturę.
Ultimate is ready. Coming through.
An enemy has been destroyed.
Attack.
A jak obrywam mocno. Trochę depsów nam tu zabrakło.
You should... An enemy was annihilated. Makes it to the double kill.
O, czyli Ganesha da się zabić jednak.
Blinding light.
Hmm, yes, just in case.
Mikstura. Musimy zacząć pilnować środka, bo przegramy. Trzeba im coraz lepiej iść.
Quiet down.
Time presses forward. The radiance. Enemy ultimate incoming.
An enemy falls before your might.
Super.
Nice job. Overwhelming splendor. Ultimate is ready.
Don't be shy.
Your cosmic energy.
An ally's spark has been extinguished.
Mm, niestety.
An enemy was obliterated.
Ale kukulką ogarnął sprawę.
Let's switch it.
Okay.
Tango down.
Be right back.
Mam cię.
An ally has been slain.
Minions have reached your portal.
Jak te miniony wchodzą, też się zastanawiam.
Out of my way.
Dokupmy sobie eliksir potęgi, zwiększy naszą siłę fizyczną.
Right. Okay. Retreat.
Prawie ponad stówę.
Stalking their prey.
Trzeba tego Hunbatsa przypilnować, bo on nam jednak
Quiet down.
Ultimate is ready.
cały czas tym ultimatem wlatuje.
Sundering shout.
I ult.
An ally will be remembered.
Bring the pain.
Conjures up a double kill.
No nie wierzę, uciekł.
Quiet down.
Minions have reached your portal.
Ała. No, końcówka robi się taka dosyć trudna, bym powiedział.
Coming through.
They're all fired up.
Super. Jeszcze jeden. No, złoży.
Bring it on. Blinding light. Ward here.
Start that killing spree.
No niestety nie trafiłem.
Bring the pain.
Nie, nie dajcie mu. Muszę zwiać. Szybko się podleczyć.
Don't take another step.
Bring it. An enemy has been destroyed.
Uff, naprawdę emocjonująca końcówka.
Victory. Good game.
No, jeden z takich trudniejszych meczy, który ostatnio zagrałem, mimo tego, że wygrywaliśmy. Jeżeli potrwał dłużej, pewnie byśmy przegrali, bo wyrobili się. Ale zaraz podsumujemy statystyki i zobaczymy, jak to, kto to nam jak zagrał. Ale ogólnie zgranie drużynowe było dobre, mimo tego, że tam Kukulkan coś tam pisał. No ale ciężko było tego Hun Batza przypilnować, nawet jak się na nim skupiałem. Bo grał ewidentnie tylko na Ultimate'a. Jeżeli chodzi o szczegóły rozgrywki, Nate osiem na dziewięć, dwadzieścia dziewięć tysięcy obrażeń, całkiem przyzwoicie. Ganesha bardzo fajnie zagrał. O, jakiś przyjacielem chce zostać aż. Satina, no zero na osiem, ale no spełniała rolę taką, że trzymała nam cały czas tych przeciwników. Not Mat Kukulkan siedem na pięć, trzydzieści trzy tysiące, nieźle. Ja zadałem czterdzieści jeden tysięcy obrażeń w buildzie, można powiedzieć pół na pół, piętnaście zabitych, cztery kill, cztery zgony, dwanaście, dwanaście asyst, nieźle. Ze dwa czy trzy razy wpadło mi od Ganeszy kill, także też fajnie. A w ich drużynie Kukulkan zagrał, no też słabo, tak średnio raczej. dwa na dwa, no nie ginął Kumba, czyli nieźle. Ten nieźle zagrał, czterdzieści siedem tysięcy, Hun Batz szesnaście, zabójstw, sześć zgonów, osiem na dziewięć. Jeżeli chodzi o Ulura, trzydzieści siedem tysięcy obrażeń, też dużo. No i ta nikogo nie zabiła. A w ogóle jak ona miała build, bo tak miałem wrażenie, że była dosyć... Nie, raczej miała depsa. I jeżeli chodzi o Herkulesa, to by było wszystko. Myślę, że materiał Wam się powinien spodobać. Całkiem fajny mecz, wymagający, dosyć trudny. I chciałbym, żebyście komentowali, wrzucali kolejnych bogów, jakich chcecie zobaczyć. Pytajcie, a znajdziecie. Do zobaczenia, cześć.